Przydatne zwroty do wypowiedzi pisemnej. Przedstawienie zalet oraz wad. One disadvantage advantage of is. Jedną z wad, zalet jest. The downside is. Wadą jest. The obvious main drawback is. Oczywistą główną wadą jest. Wprowadzenie do tematu dyskusji. It made me aware that. Uświadomiło mi to, że. We need to consider several points. Musimy rozważyć kilka spraw. We are all aware that. Wszyscy jesteśmy świadomi, że. There are several ways of looking at this question. Na tę kwestię można spojrzeć z różnych stron. Is quite a controversial issue. Jest dość kontrowersyjną kwestią. Proponowanie rozwiązań. Without changes, solutions like this you will. Bez wprowadzenia takich zmian, rozwiązań. You definitely need to. Bezwzględnie powinniście. I strongly suggest that. Zdecydowanie polecam, abyście. It goes without saying that you should. Nie muszę mówić, że powinniście. What is really needed is. To, co jest naprawdę potrzebne, to. It would be in everyone's interest to. W interesie wszystkich byłoby. One solution could be to. Jednym z rozwiązań mogłoby być. There is no simple solution to the problem because. Nie ma prostego rozwiązania tego problemu, ponieważ. Na początek akapitu. On the one hand, on the other hand. Z jednej strony, z innej strony. To conclude. Podsumowując. To sum up. Podsumowując. However, jakkolwiek. Moreover, co więcej.